Dzień dobry widzowie, to jest kolejny odcinek z gry Fortnite. Dzisiaj gramy solo. Dzisiaj jeszcze wejdzie odcinek, to wam powiem. I mam dla was bardzo dużo informacji. Bardzo, bardzo dużo informacji na ten odcinek. Pierwszą informacją... Ile tobie w głowę? No pokaż, daj. 50. I widzowie, mam dla was kilka wiadomości. Dla was może być to smutna wiadomość, jak i dobra wiadomość, nie wiem. Dla mnie taka sobie, ja się tym nie przejmuję naprawdę, bo to nie mam czym. Jak dla mnie. Jak na razie nie zobaczycie przez dłuższy czas na odcinkach X Diamenta, bo po prostu, no, drama wielka była, bo powiedziałem na niego Marysia. To była, widzowie, drama jak cholera. Się wkurzył, że powiedziałem na niego Marysia i powiedział, że się już nie przyjaźnimy, a więc jeśli tak, to widzowie, nie będzie go na nucie, nie będzie go na odcinkach. Sam chciał, jeszcze powiedział, bo my też mamy taką Marysię w klasie i powiedział, że my z Marceliksem może kochamy tą Marysię. A my pojedziemy, bo mieliśmy jeszcze taką Olę, no to wiecie sami. Powiedzieliśmy to, co on powiedział. Oczywiście odcinki z Oliwierem, Marceliksem, wszystko będzie, tylko nie z X Diamentem. No więc, widzowie, to jest pierwsza wiadomość, która jest taką wiadomością, no. Druga wiadomość jest dobra. Tą wiadomością jest, że dzisiaj pojawi się przekozacki odcinek. I tak, widzowie, to jest fajna wiadomość. A druga wiadomość, że nie będzie nudnych odcinków, bo zaczynamy robić bardzo ciekawe odcinki.
A więc widzowie, lecimy tu w sumie, o. Wywalamy. Ujeju. Gdzie ja wywaliłem te crashpady? Czy jak to się tam nazywało? Nie wiem. Nie wiem, gdzie je wywaliłem, ale okej. Gdzieś na pewno je wywaliłem. Ale gdzie to naprawdę nie wiem. Okej. Zostawcie łapkę w górę z sunem, bo dzisiaj wleci pierwszy z ciekawych odcinków. Oczywiście challenge z Oliwierem i gościem specjalnym, który nie jest tak specjalny, ale będzie fajnie. Lecimy jeszcze tu, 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 tu. No tak, weź ten kamień. Dobra, widzowie, naprawdę nie mogę z tym. Ale dzisiaj wleci pierwszy ciekawszy odcinek, taki typu, nie wiem jak to uznać, ale wleci, na pewno wam się spodoba, a więc widzowie, no, powiem, wpadajcie na kanał, godzina tam, godzina 16, 15:30, 16, coś takiego widzicie, żebyście mogli sobie obejrzeć od razu. Lub jak nie możecie, to Okej. Ja naprawdę, naprawdę nie wiem, co ten typ chciał osiągnąć, jak ja granatami waliłem. Nie wiem, co ten typ chciał naprawdę osiągnąć, ale okej. Nie wnikam. I otwórzmy tą skrzynkę. Ło! Idziemy, widzowie, wait. Tutaj. Polskie nejdy. Otwieram sejfik. Jak na razie powodzi nam się na tych tiltedach. Bardzo. Wiemy. Okej, lecimy. Okej, tutaj ten typ przyjechał, to wiemy. Ojej, widzowie, chyba za mocno się obiłem. No, za mocno. To widzowie, teraz przez to, co zrobiłam, nie mam kewika. Jakby tiltedy były w strefie, to bym jeszcze miała, ale nie, nie są. Ajajaj. Smutek, widzowie. Bym musiał wejść do strefy, jakby tiltedy są w strefie, ale tylko połówka. A ten budynek, gdzie no, zostawiłam leczenie, to nie, a więc wait. Słabo, bardzo słabo. Na szczęście nie zginąłem. Najważniejsze jest to, że nie zginąłem. To jest najważniejsze. Gościu mnie nie umie trafić. Okej. Nie, nie, naprawdę. Słabo, że to paliwo dodali, naprawdę. To paliwo niszczy.
Musimy się, widzowie, uleczyć na 60. Kewika. Wlatujemy. Wait. Okej. Czy próbujemy zabijać Droka? Nie wiem, może go osłabimy. Nie osłabili go, nie osłabili go. Wciąż jest za mocny. Dobra. Tak, widzowie, mamy mityczne MK7.
Okej, to MK7, widzowie, jak ma się dobrego aima, to to MK7 jest za mocne. Na przykład jak to robię ja mam bardzo dobrego aima z MK 7. Ale widzowie, z tej to mam 100 razy lepszego. Widzowie, to niszczy każdego, to każdego zniszczy. Tancowisko. Nie lubię za bardzo tej miejscówki, bo wszyscy na tej miejscówce mogą się chować w krzakach. I mogą wejść do twoich krzaków, jak w ogóle się chowasz. Ale najgorsze jest to. Pamiętajcie, tym mogę zgładzić każdego. Dobra, jestem Bogiem, mam koronę, nie mam kewa. Zaraz będzie 1 na 1. Sprawdzimy, co się stanie. Tam jest Big Portka. Dobra, szybko. Nie no, muszą się zabić ci ludzie. Dawaj strefę, dawaj strefę, nie, nie dali strefy.
Muszą się zabić, ja mam szarą pompę, którą zdobyłem na tej miejscówce. I mam mało leczenia. Mogę uleczyć tylko 70 HP i to nie kewa. A więc ten. Zabiłem 3 ludzi. I muszę się zabić. Pewnie się ukrywają. Bo na leczenie to <laughs> ja mogę, widzowie, jeżeli grałoby się na launchpady, to ja bym mógł grać lub na crashpady, na odbijacze, na panele skokowe po polsku i na koronę zwycięzcy. Lub na złoto, czy coś takiego, jakbym mógł grać. Ja mam spiderki, jak ktoś mnie skolapsuje, jak się będzie wybudowali. Widzowie, żeby tutaj nie było oby jakiegoś World Cupa, bo World Cupów za bardzo nie lubię na casualu. Lubię jak typy, które się kryją w takich budowlach tam, wychodzą. Przynajmniej tak myślę, że tam się chowa. Pewnie ktoś z nas będzie musiał wyjść. Albo dostałem strefę i tu będę miał strefę. Albo to kicha. No ale obstawiam, widzowie, bije 5, jest 4, czwarty z 9, a więc myślę, że nam się uda coś zrobić. Lub się nie uda. Ała. Nie mam. Bije 8 obrażeń. Dobra. Tu nie mam strefy, widzowie. Gdzie oni są? Ja nie wiem. Albo budują Skybase'a. No nie, Skybase'a nie budują.
No i oj, oj, widzowie, co ja mówiłem <laughs> o tym MK7? Oj, oj, oj. Dobra, mam snajperę. Nie wiem, czy snajpera... Dobra, snajpera mi się nie opłaca, bo jest mała strefa. To snajperka mi się nie opłaca. Jak na takie coś. Gdzie ty strzelał? Skąd ty strzelał? Dobra, widzowie, co się odwala? Nie, dobra. Ale bait. Ale bait. Widzowie, ta pompa nie ma aima. Albo pompa nie ma aima, albo ja nie mam aima. Albo jestem jakimś debilem, że nie odpowiem z MK7. Ale okej. Nie wnikam. Widzowie, niezła gierka. Brawo dla was. Dziękuję wam za oglądanie. Miłego dzioneczka, eleczko, pa pa!